Karmienie i wychodzenie na spacery to nowe obowiązki urzędników z Brzegu. Przed budynek Urzędu Miasta ktoś podrzucił suczkę i siedem szczeniąt. A że pracownicy magistratu są wrażliwi na krzywdę zwierząt, przygarnęli gromadkę i szukają dla niej nowego domu.
Mają kilka tygodni, jak widać po brzuchach, apetytu im nie brakuje. Są radosne i chętne do zabawy.
Czysta słodycz, wystarczy im się przyjrzeć. Maluchy, z czterech chłopców, trzy dziewczynki, nic tylko brać, opiekować się, kochać.
Właściciel zwierząt nie chciał, ciężko wyrokować dlaczego. Podrzucił suczkę i szczenięta pod budynek Urzędu Miasta i szczęście w psim nieszczęściu, że znalazł je jeden ze strażników miejskich.
Resztki człowieczeństwa zostały w człowieku, który, który podrzucił te pieski. No dobrze, że się na ten krok zdecydował, a nie na inny krok bardziej radykalny.
Pieski zostały w urzędzie, nie biegają jednak po korytarzach i biurach. Przy budynku magistratu mają swój kojec, a urzędnicy nowe obowiązki. Teraz trzeba znaleźć czas nie tylko na obsługę petentów czy wypełnianie urzędniczej korespondencji.
Przychodzimy oczywiście wcześniej do pracy, musimy posprzątać psom, y, nakarmić je, wyprowadzić sukę, y, tak samo po południu, no i oczywiście przez weekendy.
Psy nie mogą trafić do przytuliska, to jest przepełnione, a nawet gdyby były wolne miejsca, szczenięta są za małe. Urzędnicy szukają więc nowych właścicieli.
Mamy zapewnienie, że suka y, zostanie zabrana przez jedną z pracownic naszego urzędu, natomiast nadal y, poszukujemy chętnych dla szczeniaków.
A strażnicy miejscy, choć szanse wydają się być marne, liczą, że odnajdą i ukażą tego, który psy podrzucił. Wakacje to czas, kiedy na ulicę trafia zdecydowanie więcej zwierząt.
Jeżeli naprawdę nie macie Państwo możliwości finansowych lub znaleźliście się w trudnej sytuacji, lepiej tą sytuację skonsultować czy z Biurem Urbanistyki i Ochrony Środowiska, czy, czy ze Strażą Miejską.
A każdy, kto chciałby zaadoptować pieska od urzędników, może kontaktować się telefonicznie z Brzeskim Urzędem Miasta.